Co powoduje największy problem w powrocie do aktywności seksualnej po operacji?
No, największy problem właśnie powoduje to, że jeżeli my nie akceptujemy swojego ciała, a jeżeli chcemy się ukryć pod stertą ubrań, no to to będzie nam utrudniało. Utrudniało nam też będą przekonania tego, że powinniśmy funkcjonować tak, jak mieliśmy lat dwadzieścia lub dwadzieścia pięć. I tutaj nieważne, czy mamy woreczek, czy nie, fizjologia i człowiek się zmienia. Tak więc nie można jakby robić skali porównawczej do tego, jak byliśmy e, młodzieżą e, pełną wigoru i, i energii i jak funkcjonowało wtedy jak gdyby nasze ciało. Tak teraz jesteśmy starsi, mamy większą mądrość e, i z tego należy e, korzystać i to jakby włączać, ponieważ kwestia intymności, właśnie seksualności takiej udanej, to jest kwestia poznania drugiego człowieka. I to nie jest kwestia tego, że im więcej będziemy mieć partnerów, partnerek, tym bardziej jesteśmy, tym, to jesteśmy lepszymi, nie wiem, kochankami, to dzięki temu zdobywamy tą sprawność. Nie, to jest właśnie kwestia bycia z tą samą osobą, poznawania jej potrzeb i tego, żeby ona mogła nasze poznać potrzeby.
Jak okiełznać strach przed pierwszym kontaktem fizycznym?
Żeby okiełznać czy nasze różne lęki, czy, czy, czy strachy, no to jest kwestia rozmowy, rozmowy, jeszcze raz rozmowy z partnerem, z partnerką. Jakby bez tego nie damy rady um, żyć, funkcjonować, nie wiem, mieć udaną, intymną relację. I czy, że tak powiem, mamy woreczek, czy nie, bez tych rozmów, bez tych wzajemnych mówienia, jakie mamy oczekiwania, pragnienia, nie damy rady fajnie i dobrze funkcjonować, tak? Więc ważną też rzeczą jest, żeby też właśnie zwalczać taki mit, który się często mówi, że, że seks się uprawia, że o nim się nie rozmawia. Uważam, że należy właśnie o nim rozmawiać, ponieważ żadna ze stron nie jest przysłowiowym jakby jasnowidzem. To nie jest tak, że my znamy jakieś magiczne, czarodziejskie punkty, które można przycisnąć, że one się zawsze sprawdzają. To jest spotkanie dwojga ludzi, które każde wnosi coś swojego, każde ma swoje pragnienia, przyzwyczajenia, każdy ma właśnie tą inną sferę, jeżeli chodzi o dotyk. No i tutaj, żeby się tego dowiedzieć, po prostu trzeba ze sobą rozmawiać.
Jak po operacji radzić sobie ze wstydem i skrępowaniem w intymnych sytuacjach?
To jest właśnie ten moment, w którym pacjent musi odpowiedzieć sobie na pytanie, czy w kwestiach akceptacji swojego ciała, w kwestiach akceptacji tego, że ma ten układ wydalniczy z przodu, czy to jest ten moment, w którym jest gotowy się z tym zmierzyć tak naprawdę. Bo zupełnie czymś innym jest kwestia funkcjonowania, chodzenia, kiedy ubranie nam przykrywa i nikt tak naprawdę nie wie o tym, że mamy ten woreczek, a zupełnie czymś innym, jeżeli przyjdzie ten moment jakby odkrycia i pokazania go drugiej osobie i no, jakby też dotykania tych miejsc obok.
W jaki sposób można zakryć stomię w sytuacji intymnej?
Stomię można zakryć chociażby różnego rodzaju pasami i nie tylko takimi, że nie wiem, pasami, które są do kupienia w sklepach czy medycznych, czy w sklepach z bielizną, ale można chociażby samemu e, uszyć, zrobić. W pasmanteriach teraz jest no, olbrzymi wybór przepięknych na przykład koronek, tak, czarnych, białych, różowych, bawełnianych, jedwabnych, pełen asortyment. Można kupić kawałek takiej pięknie zdobionej gumy, tak zszyć ją i w momentach, tych sytuacjach intymnych na przykład ją zakładać w, w, w okolice właśnie tutaj pasa, przykrywając ten woreczek. Tak można również no, jakieś koszulki, inne rzeczy. Tylko że takie rzeczy powinny być pewnym dodatkiem, a nie czymś obligatoryjnym, bez czego nie jesteśmy w stanie wejść w ten kontakt intymny.